Czy w Jurze naprawdę panowały tropikalne temperatury, a oceany tętniły życiem? A może warunki klimatyczne zmieniały się częściej niż sądzimy? Zapraszam na fascynującą rozmowę, która zabierze nas w podróż około 190 milionów lat wstecz do świata bujnych lasów paproci, aktywnych wulkanów i potężnych zmian klimatycznych. Dowiemy się, jak naukowcy odczytują klimat sprzed milionów lat z zapisu skał, izotopów i skamieniałości oraz jakie wnioski płyną z tego dla zrozumienia współczesnych zmian klimatu. Ta rozmowa to okazja na spojrzenie na klimat Ziemi z perspektywy czasu geologicznego i odkrycie, jak przeszłość pomaga nam zrozumieć teraźniejszość. Ja nazywam się Artur Baranowski, a moim gościem jest profesor Hubert Wierzbowski. Panie profesorze, czym się różniła Ziemia w Jurze od obecnego jej wyglądu?
No, bardzo się różniła. Trzeba pamiętać, że po pierwsze był inny układ kontynentów niż obecnie. Co prawda Pangea rozpadła się już we wczesnym Triasie, a Gondwana zaczęła się rozpadać we wczesnej Jurze, jednakże kontynenty wchodzące w skład tych megakontynentów były blisko siebie, a częściowo jeszcze połączone w Jurze. Pomiędzy tymi dwoma grupami kontynentów rozciągał się rozległy ocean Tetydy, który występował w niskich szerokościach geograficznych. Osadzały się tam wapienie bogate w skamieniałości, które można również znaleźć obecnie na terytorium Polski. Z uwagi na to, że tworzyły się nowe ryfty oceaniczne, one były podgrzane, jak również z uwagi na to, że nie występowały zlodowacenia, w Jurze był znacznie wyższy poziom mórz niż obecnie. Spowodowało to zalanie rozległych obszarów kontynentów, gdzie występowały rozległe morza epikontynentalne. I tak na przykład obszar współczesnej Polski pozakarpackiej przez większość okresu Jury był zalany płytkim Morzem Jurajskim. W Jurze występował oczywiście znacznie cieplejszy klimat niż obecnie, nawet 80 stopni. Strefy klimatyczne były bardziej przesunięte ku biegunom. Występował również inny świat zwierzęcy i roślinny na lądach i inny świat zwierzęcy w oceanach. Aczkolwiek większość grup zwierząt, które znamy obecnie, już występowała w Jurze. Na lądach występowały również inne rośliny. No, nie występowało okrytonasienne, aczkolwiek są pewne przesłanki, że jakieś pierwsze okrytonasienne mogły się pojawić już w tym okresie. Występowały nagonasienne, czyli paprocie nasienne, rośliny szpilkowe, tutaj kordaity, araukarie, sosnowate, benetyty, sagowce.
Przy czym rośliny te różniły się oczywiście w zależności od strefy klimatycznej. W strefach gorących i suchych rośliny miały niewielkie liście, tak zwane kseromorficzne. W strefach bardziej wilgotnych miały większe liście. Występowały również miłorzębowe. Jeśli chodzi o świat zwierzęcy w oceanach, oprócz współczesnych grup organizmów, występowały również grupy, które wymarły. Były to na przykład gady morskie, jak również głowonogi z grupy belemnitów i amonitów. Szczególnie ważne dla badaczy są właśnie amonity. Posiadały one zakręcone skorupki podobne do ślimaków współczesnych, czy właściwie łodzików, bo łodziki to też głowonogi, które często znajdowane są w utworach jurajskich. Są one bardzo ważne dla geologów, gdyż podlegały one silnej ewolucji w trakcie jury i na podstawie ich zmienności można datować osady jurajskie metodami biostratygraficznymi. Są to tak zwane skamieniałości przewodnie dla jury. Na jej podstawie wyznaczono różne piętra i poziomy amonitowe jury. W morzach można jeszcze dodać, że w trakcie jury nastąpiła ewolucja planktonu wapiennego. W późnej jurze się pojawił masowo plankton wapienny, który szczególnie w późniejszych okresach w kredzie spowodował przesunięcie sedymentacji węglanowej ze stref płytkich do stref bardziej pelagicznych. Jest to istotne z punktu widzenia oczywiście rozwoju sedymentacji i ewolucji organizmów występujących na Ziemi.
Wspomniał już Pan o tym, ale proszę o rozwinięcie zagadnienia, w jaki sposób geolodzy rekonstruują klimat i środowisko Jury.
Klimat można rekonstruować w oparciu o szereg wskaźników. Najdawniej stosowane wskaźniki sedymentologiczne mogą wskazywać na charakter środowiska sedymentacji, na przykład na to, czy osady osadzały się w płytkim czy głębokim basenie morskim w przypadku wystąpienia ewaporatów, czyli gipsów albo soli kamiennej. Wskazuje to na płytki zbiornik izolowany częściowo, w którym dochodziło do silnego parowania, a więc występujący w ciepłych strefach klimatycznych. Poza tym w chłodnych strefach klimatycznych w Jurze obserwuje się tak zwane dropstony i glendonity. Dropstony są to wrzucone w osad duże kawałki klastów, takie kawałki kamienne, które zostały przyniesione przez kry dryfującego lodu. Natomiast glendonity są to takie gwiaździste pseudomorfozy kalcytu po ikaicie, które również występują w bardzo chłodnych warunkach klimatycznych w morzach borealnych. Tego typu wskaźniki mogą nam wskazywać na właśnie strefy klimatyczne bądź środowisko sedymentacji. W Jurze brak jest glin zwałowych, natomiast które by wskazywały na zlodowacenie.
Poza tym istotne są również wskaźniki faunistyczne i florystyczne. Na przykład na podstawie danych paleoflorystycznych wyznacza się strefy roślinne, które odpowiadają w miarę dokładnie strefom dawnym klimatycznym. Z innymi wskaźnikami paleontologicznymi dość istotnymi z punktu widzenia analizy paleoklimatu jest na przykład rozprzestrzenienie raf koralowych, które w Jurze były przesunięte około 10 stopni szerokości geograficznej na północ i południe niż rafy współczesne. Świadczy to oczywiście o tym, o cieplejszym klimacie Jury. Poza tym jest szereg wskaźników geochemicznych, izotopy, szczególnie tlenu, clump isotopes czy biomarkery oparte o wskaźniki organiczne, jak również stosunki magnezu do wapnia, skorupek węglanowych, które są bezpośrednimi wskaźnikami temperatury wód morskich. Szczególnie istotne są izotopy tlenu, badane od lat w tym zakresie, aczkolwiek pewnym ograniczeniem jest tutaj konieczność oszacowania zasolenia dawnej wody morskiej, który ma wpływ na jej skład izotopowy i który jest potrzebny do oszacowania temperatury na podstawie równań paleotemperaturowych. Jednakże zastosowanie tych różnych wskaźników, szczególnie całościowo, może nam dostarczyć bardzo dokładnych informacji o klimacie Jury czy zmienności środowiska tego okresu w różnych strefach geograficznych.
Gdzie na dzisiejszym terytorium Polski można znaleźć osady jurajskie i co one mówią o ówczesnym środowisku?
Osady jurajskie występują na większości w zasadzie terytorium współczesnej Polski, z tym, że na terytorium Polski niżowej są one głęboko pogrzebane pod osadami kredowymi, paleogeńsko-neogeńskimi i czwartorzędowymi. Odsłaniają się one na powierzchni na terenie wyżyn południowo-polskich, szczególnie na terenie Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej, gdzie możemy podziwiać wspaniałe formy wapieni skalistych, oksfordzkich, tworzące malownicze skałki, czy na Wyżynie Wieluńskiej, jak również w obrzeżeniu Gór Świętokrzyskich, w obrzeżeniu południowo-zachodnim, północno-zachodnim i północno-wschodnim, gdzie występują, gdzie również jest szereg kamieniołomów, które eksploatuje właśnie utwory jurajskie dla celów budowlanych czy przemysłu cementowego. Poza tym jest kamieniołom na terenie Kujaw i występują oczywiście na terenie Pienińskiego Pasa Skałkowego i Tatr, gdzie tworzą również malownicze skałki czy te wzniesienia góry występujące na przykład w przełomie Dunajca, czy w Tatrach, szczególnie Tatrach Zachodnich, czy w strefach reglowych.
Na podstawie analiz tego typu skał możemy oczywiście interpretować środowisko ich depozycji, czyli środowisko dawnych basenów morskich, które występowały w Polsce na terenie Polski Niżowej, czy jak w przypadku stref karpackich na terenie dawnego Oceanu Tetydy, które zostały następnie, te osady zostały sfałdowane w trakcie orogenezy alpejskiej i przesunięte na północ, stąd też znalazły się na obecnym terytorium Polski. Ich analiza, zarówno sedymentologiczna, czy geochemiczna, czy paleontologiczna, dostarcza szeregu bardzo istotnych informacji o środowisku, klimacie i zmianach temperatury dawnych basenów morskich.
Panie profesorze, a jakie były najważniejsze cechy klimatu Jury?
Klimat Jury był przede wszystkim bardzo wyraźnie cieplejszy od obecnego i zalicza się do tak zwanych okresów klimatu cieplarnianego, w którym występował bardzo wysoki zawartość dwutlenku węgla w atmosferze, około 4 razy więcej niż obecnie. Spowodował to bardzo wysokie temperatury, o nawet 8-10 stopni więcej niż obecnie. Strefy klimatyczne były przesunięte bardziej ku biegunom, można interpretować je na podstawie na przykład zapisu paleoflorystycznego. Występował mniejszy gradient termalny między biegunami a równikiem. Nie było zlodowaceń, nie ma znanych zlodowaceń obszarów lądowych w Jurze. Występowały być może tylko jakieś lokalne lodowce górskie czy lód w postaci pokrywy lodowej mórz w strefach borealnych, być może w trakcie nocy polarnej. Występowała oczywiście bujna roślinność. Dość rozległe były strefy suche, interpretowane w oparciu o rośliny o kseromorficznych liściach czy występowanie właśnie ewaporatów. Związane to również było częściowo z tym, że występowały jednak dość znaczne masy lądowe, których wnętrze ulegało przesuszeniu.
Czy w Jurze występowały zmiany klimatyczne i jakie były ich przyczyny i czym to skutkowało?
W Jurze oczywiście występowały zmiany klimatyczne. Występowały okresy chłodniejsze i cieplejsze, aczkolwiek nie w tak dużym zakresie jak na przykład między Jurą a Kenozoikiem. Znane są okresy chłodniejsze, na przykład w wczesnej Jurze, w okresie Pliensbachu, czy w środkowej Jurze w okresie Bajosu Batonu, gdzie w strefach podbiegunowych obserwuje się występowanie właśnie dropstonów, czyli takich osadów bogatych w elementy klastyczne przeniesione przez lód w postaci kier lodowych czy glendonitów, czyli tych konkrecji pseudomorfoz kalcytu po ikaicie, które się tworzyły w chłodnych warunkach klimatycznych. Natomiast występowały okresy również bardzo ciepłego klimatu. Szczególnie znane jest wczesnotarskie wydarzenie anoksyczne występujące we wczesnym Toarku, w trakcie którego doszło do gwałtownego ocieplenia klimatu. Spowodowane to było gwałtowną emisją dwutlenku węgla i metanu na skutek erupcji czy magmowych w prowincji Carru-Ferrar na terenie południowej Gondwany, które to doprowadziły zarówno do emisji wulkanogenicznego dwutlenku węgla, jak również rozkładu materii organicznej, która występowała w osadach na tym obszarze. Były to osady bogate w węgle kamienne. Spowodowało to bardzo silne podniesienie zawartości dwutlenku węgla w atmosferze, co jest notowane w zapisie izotopowym zarówno materii organicznej, jak i węglanu wapnia. Niskie wartości delta 13C związane są z emisją metanu. To wydarzenie spowodowało silny wzrost temperatury, kryzys sedymentacji węglanowej na pewnym zakresie, jak również niedotlenienie wód dennych w oceanach na skutek ocieplenia temperatury wód w strefach polarnych i ograniczenia cyrkulacji wód w strefach głębokich. Z tego okresu znane są masowe wystąpienia ciemnych łupków bogatych w materię organiczną. Stąd też to wydarzenie nazywa się wydarzeniem anoksycznym. Jest ono bardzo istotne właśnie z punktu badań paleoklimatycznych. Ciekawe są również wydarzenia występujące w Jurze późnej, czy na granicy środkowej późnej Jury. W tym okresie nastąpił gwałtowny wzrost poziomu morza na skutek podniesienia ryftów oceanicznych, zalanie dużych obszarów lądowych. W Polsce obserwuje się maksimum transgresji morskiej. Na skutek ciepłego i w miarę suchego klimatu w Jurze później osadzały się na dużym obszarze Europy, w tym Polski południowej i środkowej, utwory węglanowe. Wapienie tego okresu znane są powszechnie i na przykład w Niemczech górna Jura określana była często nazwą Jura Biała, stąd, że w tym okresie występowały masowo wapienia.
Panie profesorze, czy analiza zmian klimatycznych w Jurze może nam w jakiś sposób pomóc prognozować przyszłe warunki klimatyczne?
Tak, oczywiście. Takie wydarzenia anoksyczne jest bardzo istotne z punktu widzenia analizy możliwych zmian zachodzących w trakcie działalności człowieka na skutek emisji dwutlenku węgla, na skutek spalania paliw kopalnych, co można porównać właśnie z emisją dwutlenku węgla i metanu na skutek gwałtownej erupcji magmowej w prowincji Carru-Ferrar, które również doprowadziło do gwałtownego wzrostu ilości gazów cieplarnianych w atmosferze i wzrostu temperatury w skali globalnej, co spowodowało szereg bardzo poważnych zmian klimatycznych i środowiskowych. Poza tym Analiza klimatu Jury, będącego typowym klimatem cieplarnianym, może być istotna z punktu widzenia tego, czego możemy oczekiwać w przyszłości w przypadku ocieplania się klimatu Ziemi. Współczesny klimat należy do klimatu, w którym występują zlodowacenia. Jeśli dalej będzie rosły temperatury, zlodowacenia znikną i klimat zbliży się do tego, co było w Jurze. Nie wszystko można modelować, a więc takim bezpośrednim wskaźnikiem zmian, które można oczekiwać, mogą być analizy danych pochodzących właśnie z Jury, czyli danych paleoklimatycznych. Poza tym w Jurze obserwuje się pewne drobniejsze te zmiany środowiska czy klimatu w strefach regionalnych, na przykład zmiany klimatu bardziej wilgotnego do bardziej suchego, związane z cyklami Milankowicza czy cyklami orbitalnymi, jak również z przesunięciem się tropikalnej strefy konwergencji, czyli tych stref wilgotnych, gdzie występują obfite deszcze, stref monsunowych, które także mogą się przesunąć w przyszłości na skutek globalnego ocieplenia klimatu. Te strefy klimatyczne, jak już wspomniałem, były trochę inne, inaczej rozłożone w Jurze niż współcześnie i ta analiza stref klimatycznych jurajskich może być istotna z powodu właśnie prób analiz tego, czego możemy doprowadzić w przyszłości.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Wysłuchaliście podcastu z serii Geologia do ucha. Dołączcie go do ulubionych w swojej aplikacji i nie przegapcie kolejnych odcinków. Do usłyszenia!